Strefy twardości materaca. Strefy twardości materaca. Kiedy zaczynamy poszukiwać odpowiedniego dla nas materaca, nasze oczy często zaczynają się robić coraz bardziej okrągłe ze zdziwienia i ogarnia nas przeczucie, że chyba za mało wiemy, żeby ten materac kupić. Ilość technicznych terminów, określeń, techniczne opisy, typy surowców może przyprawić o migrenę. Tymczasem tak naprawdę wystarczy poznać kilka podstawowych kwestii, na przykład to, czym są strefy twardości materaca. Powtórka z biologii. Doskonale z biologii wiemy, że anatomia ciała ludzkiego jest bardzo zróżnicowana i że każdy jego element może wywierać na podłoże różny nacisk. Inaczej są obciążone ręce, inaczej biodra, jeszcze inaczej jest, gdy położymy się na brzuchu czy plecach. Zresztą jeśli nie jesteśmy o tym przekonani, zróbmy sobie od razu test, połóżmy się na podłodze i chwilę poleżmy. Większość z nas natychmiast to odczuje mocno, szybko i prawdopodobnie dość boleśnie. To dlatego podłoże, na którym śpimy, jest takie ważne. Jeśli będzie nieodpowiednie dla naszego ciała, zbyt twarde, zbyt miękkie, niezróżnicowane, krzywe itp. bardzo szybko organizm da to nam odczuć bólami kręgosłupa, regularnym niedosypianiem, napięciem mięśni. W dalszym horyzoncie natomiast zagrozi nam nawet deformacją kręgosłupa. To dlatego między innymi, a także dla zysku, nie czarujmy się, producenci wymyślili dla części swoich materacy bardzo ciekawe i jakże zdrowe dla swoich klientów rozwiązanie strefy twardości. Takie rozwiązanie zapobiega odkształceniom kręgosłupa, zapewnia nam dodatkową wygodę i zdecydowanie poprawia komfort snu. Warto więc zastanowić się nad kupnem materaca z takimi strefami. Kilka stref. Żeby jednak nie było tak prosto, stref w tych materacach może być 3, 5 lub 7. Niektórzy producenci chwalą się nawet kilkunastoma, ale bez przesady. Po pierwsze, siedmiostrefowy jest zupełnie wystarczający, a po drugie nasze ciało naprawdę nie potrzebuje aż na przykład 15 stref twardości. Nie jesteśmy stworami zbudowanymi z tylu segmentów. Do rzeczy jednak. Trzy strefy twardości. W tym materacu skupiono się głównie na odciążeniu naszych bioder, to w tej części materaca zastosowano w środkowej strefie wyższą twardość, dzięki czemu biodra nie zapadną się tak mocno w materac, czyli w okolicy głowy i ramion, a także nóg aż mniej więcej do połowy ud, w zależności oczywiście od naszego wzrostu. Mamy strefy miękkie, a w części biodrowej twardą. 5 stref twardości. W tym typie pojawia się dodatkowa strefa amortyzująca nacisk ramion. Można to zobrazować następująco. Pod głową mamy strefę średnio twardą, na odcinku szyjnym do połowy kręgosłupa miękką, twardą część mamy pod biodrami aż do części nadkolanowej, kolana łydki znów część miękka i kończy się na strefie średnio twardej dla stóp.
7 stref twardości. W tym typie strefy te są zdecydowanie mniejsze, są najbardziej komfortowe i bardzo dobre dla osób wymagających rehabilitacji. Materac w okolicach głowy poprawia krążenie krwi, w strefie barków odciąża kręgi, stanowi bardzo dobre podparcie dla kręgosłupa, w strefie bioder zapewnia swobodne krążenie krwi i daje komfort nawet naszym piętom. Brzmi wspaniale i dla wielu to tylko marketingowe chwyty. Jednak wystarczy troszkę poleżeć na takim materacu, żeby przekonać się, że to rzeczywiście działa. Internet dla wygodnych. Jednak zanim kupimy ten nasz wymarzony materac, 4 razy się na nim połóżmy, powierćmy się, pooglądajmy, przeglądnijmy zasobność portfela i siądźmy spokojnie przed internetem, szukając atrakcyjnej oferty cenowej. Niestety, w sklepie płacimy nie tylko za sam towar, płacimy za sprzedawców, powierzchnię magazynową, za pośredników i mnóstwo innych rzeczy. Tymczasem w sklepie internetowym jest po prostu taniej i wygodniej. Możemy dokonać zakupu nawet o 1:00 w nocy albo w niedzielę, a za transport przy dużym zamówieniu mamy szansę nie zapłacić wcale.